La Mamba, obudź zmysły.
Zdecydowana większość moich pacjentów cierpi na nadwrażliwość zębów. Jest to ostry, przeszywający ból, objawiający się podczas spożywania posiłków ciepłych, zimnych. Nieleczenie nadwrażliwości zębów może spowodować długotrwały ból. Polecam stosowanie pasty Sensodyne codziennie zamiast każdej innej zwykłej pasty. Ja sama miałam kiedyś problem z nadwrażliwością zębów i zaczęłam używać pasty Sensodyne, ponieważ działa szybko i skutecznie.
Lubisz trenować? Trenuj długie rozmowy z przyjacielem. Wybierz tego, z kim chciałbyś ćwiczyć telefoniczne dialogi i ciesz się długimi rozmowami. Teraz w twoim miksie minuta to tylko 5 groszy. Wybierz lekkie połączenie i często rozmawiaj z przyjacielem.
Zapraszamy do salonów Orange i punktów sprzedaży TP.
Jestem niezwykle czuła. Umiem się dostosować do każdej sytuacji i reaguję bez chwili wahania. Jestem inteligentną technologią Whirlpool. Szósty zmysł.
Tylko teraz do wygrania atrakcyjne nagrody. Szczegóły w sklepach Avans.
Whirlpool, sensing the difference.
Push the button and let me know before.
Teraz Sugababes zaśpiewają zawsze, gdy ktoś do ciebie zadzwoni.
Push the button and let me know before I get the wrong idea.
Halo? Cześć, fajną muzę ustawiłaś. Ty też ustaw piosenkę Push the Button w usłudze Granie na czekanie w Tak Taku.
Tak. Co chcesz robić, gdy dorośniesz?
Być w dobrej formie, by przeżyć dużo przygód i wiele radosnych chwil.
To powinnaś regularnie zażywać kąpieli w kulturach Profilactis 3, jak wszystkie zdrowe owoce. To wzmocni twoją odporność i będzie cię chronić.
Nowa Jogobella El Casei, ekstra owocowa i z cennymi kulturami Profilactis 3.
Miam! Ekstra owocowa.
I wzmacnia odporność.
Nowa Jogobella El Casei. Zasmakuj tej różnicy.
Odkryj nową stronę życia. Karta kredytowa Millenium. Masz świat w zasięgu karty. Bank Millenium. Inspiruje nas życie.
Ostatni korner, nasi w polu karnym. Nawet bramkarz, jak oni się pięknie prezentują. Gdzie ta piłka? Chyba zgubili piłkę. Nie, to gol! Piłka w siatce!
W bramce, w siatce, nieważne! Gol! Gol, proszę państwa! No niesamowite! I koniec! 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 Brawo, panowie! Fantastyczne zwycięstwo!
Piłka zbliża. Podaj dalej.
Ach, pamiętaj! Do końca maja do wygrania wyjazdy na mecze naszej reprezentacji!
No tak. Hop. Daje o sobie znać brutalna prawda o pieniądzach. Pieniądz robi wszystko, żeby się dostać na wysoki procent i żeby mieć wolność! Wpłaty i wypłaty, kiedy się chce, bez utraty odsetek, do tego ciągną pieniądze. Myślicie, że pieniądz kocha banki? Nie. Pieniądz kocha procenty. Żeby mieć wysoki procent w ING Banku Śląskim, nie trzeba przenosić tu konta. Wystarczy wpłacić choćby parę złotych. O. Pieniądz kocha procenty, tak, na zdrowy rozsądek.
Kiedy rosną, nic ich nie zatrzyma. Wtedy potrzebują tego, co dla nich najlepsze. Dlatego dajesz im Ramę, bo ma w sobie zdrowe tłuszcze roślinne pełne niezbędnych składników odżywczych. Rama to, co najlepsze pod słońcem.
Dziś premiery nadszedł czas. Na szczęście główną rolę tu odgrywa Maxwell House. Our House. Kawy najbogatszy smak. Our House. To jest to, co zbliża nas, gdy kurtyna w górze już. Wystarczy kawy łyk, zachwytu aż brakuje słów. Our House. Dobry do ostatniej kropli. Our House. Maxwell House.
Beko. 5 lat pełnej darmowej gwarancji. A po 5 latach zapomnisz, że w ogóle gwarancja jest potrzebna. Beko. Sprzęt AGD.
Osad w toalecie, zatory, plamy po pleśni, uciążliwe zabrudzenia. Ilu używacie produktów, żeby sobie z tym poradzić? Czas wypróbować nowy Cillit Bang czyści i udrożnia. Wystarczy wlać płyn Cillit Bang do brudnej muszli. Zobaczcie, jaki jest skuteczny. Osad znika bez szorowania. Spójrzcie, jak na waszych oczach czyści plamy po pleśni i brud z kafli i fug. Wypróbujcie jego siłę w waszych łazienkach. Żebyście uwierzyli w potężną moc, z jaką działa Cillit Bang, zatkam rurę watą splątaną z włosami. Cillit Bang czyści i udrożnia, z łatwością likwiduje zator. Rozcieńczony w wodzie działa równie skutecznie. Zabrudzenia, ślady stóp usunięte. Pojemnik na śmieci czysty i higieniczny. Używajcie Cillit Bang czyści i udrożnia podczas codziennego sprzątania. Cillit Bang. Bank i po brudzie.